Niektórzy przewoźnicy mierzą wartość ładunku jego masą. Jednak twoja perspektywa jest znacznie szersza. Dosłownie, przewóz ładunków objętościowych sprowadza się do dwóch wymiarów: czasu i przestrzeni. Wykorzystaj je maksymalnie. Wykorzystaj każdy centymetr ładowni, aby zmieścić jeszcze jedną paletę, która da ci przewagę nad konkurencją. Aby odnieść sukces, musisz szukać niestandardowych rozwiązań. Połączyć dobrze dopasowany pojazd z optymalnym serwisem. Musisz być tym, który wyznacza nowy standard, a nie dopasowuje się do istniejącego. Dlatego, gdy następnym razem pomyślisz o nowym pojeździe do ładunków objętościowych, spotkaj się z nami. Przekonasz się, że nie istnieje jedna ciężarówka dobra dla wszystkich. Dostarczamy rozwiązania dopasowane do jedynego biznesu, który się liczy. Twojego.